I to jest piękne w lataniu paralotnią z napędem. Wracam z pracy, można się zatrzymać byle gdzie. Tam super się przebija słoneczko, zobaczcie, i błękit, chmurki na stu metrach. Cudo, jak tu nie skorzystać? Startowisko zamarznięte, więc nie będzie mokro, skrzydło nie będzie mokre. Mogę startować też w każdym kierunku. Rewelacja! Idę do góry. <laughs>
Sytuacja jest taka, że jednak przeniosłem się do Chojny. Tu jest zupełnie inna pogoda, dwadzieścia kilometrów dalej, a zobaczcie, czyste niebo. Tam polecę w te chmurki, polecę w tamte chmurki i zaraz będzie zachód słońca, będzie petarda.